Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak używać Facebook w Chinach, ponieważ jak z pewnością wiecie, Chiny blokują między innymi takie strony jak Facebook, Instagram, YouTube, Google i setki innych stron popularnych na zachodzie. Także jeśli wybieracie się do Chin, warto zaznajomić się z tym sposobem właśnie, żebyście mogli używać strony, których używacie na co dzień w Europie, czy też w innych krajach na zachodzie, ponieważ jeśli pojedziecie do Chin, nie będziecie w stanie się z nimi połączyć. Nie będziecie nawet w stanie używać takich rzeczy jak WhatsApp, Messenger czy na przykład Gmail. A więc zaczynajmy. Kiedy będąc w Chinach próbujemy połączyć się ze stroną Facebooka, otrzymamy taki oto komunikat, czyli strona nie mogła zostać osiągnięta, połączenie zostało zresetowane, ponieważ wielki chiński firewall takie wszystkie połączenia do zablokowanych stron blokuje. Natomiast istnieje bardzo prosty sposób na to, aby to ograniczenie obejść i połączyć się czy to z Facebookiem, czy to z Google, YouTube'em, Gmailem, czy jakimkolwiek innym serwisem. Tym sposobem jest V P N. Ja na co dzień używam programu o nazwie ExpressVPN, natomiast jest to program dość drogi, ale w Chinach działa perfekcyjnie. Zawsze kiedy wybieram się do Chin, używam właśnie ExpressVPN-a. Oczywiście link do ExpressVPN-a i tańszej alternatywy, czyli NordVPN-a, znajdziecie w opisie tego odcinka, więc wystarczy, że w ten link klikniecie i zostaniecie automatycznie przeniesieni na ich stronę. Kiedy już tą aplikację zainstalujecie na swoim komputerze czy to telefonie, należy tutaj z prawej strony wybrać lokalizację. Czyli będąc w Chinach możemy sobie zmienić lokalizację na dowolny inny kraj. Może to być na przykład Stany Zjednoczone, Tajlandia, Australia, czy też jak klikniemy All, mamy listę tutaj podzieloną na kontynenty wszystkich krajów, czyli możemy zmienić lokalizację na Wielką Brytanię, Holandię, Niemcy, czy też jak zjedziemy tutaj niżej, możemy też znaleźć lokalizację polską. A więc klikamy sobie w lokalizację polską na przykład. Zamykamy to okienko. Jak widać tutaj lokalizacja polska jest już wybrana. No i następnie klikamy w ten oto przycisk połącz. I w tym momencie nasz V P N łączy się z lokalizacją polską, dzięki czemu będziemy w stanie połączyć się z takimi stronami jak Facebook czy Google. No i jak widać, z Polską zostałem już połączony, mój V P N jest włączony. No i zobaczmy teraz, jak odświeżę tą stronkę.
to powinno się z Facebookiem połączyć bez problemu. No i jak widać, stronka Facebooka została bez problemu otworzona i w ten właśnie oto prosty sposób możemy używać Facebook w Chinach. No i jeszcze na zakończenie taka informacja. Chiński firewall co jakiś czas dostaje update'y i taka rada dla Was. Najlepiej działające serwery z mojego doświadczenia to są serwery właśnie blisko Chin, czyli na przykład Singapur czy Hongkong. Także jeśli jakieś inne serwery będąc w Chinach by nie działały, polecam przetestowanie właśnie serwerów lokalizacji w Hongkongu czy też w Singapurze. W moim przypadku Hongkong działał zawsze bezproblemowo, także ta lokalizacja zawsze powinna działać. Aczkolwiek Stany Zjednoczone i inne lokalizacje także świetnie w Chinach się sprawdzają, także używając ExpressVPN nie powinniście mieć problemu z połączeniem się z Facebookiem. I na dziś to było na tyle. Pamiętajcie, żeby kliknąć łapki w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.